Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Was w najnowszym vlogu na kanale. Witam się z Wami gdzieś z zachodu i to, co kocham w zachodzie, to to, że tutaj praktycznie wszędzie można zaparkować, nie tak jak na wschodzie kraju. I aktualnie znajdujemy się gdzieś pomiędzy Narodowym Parkiem z najstarszymi drzewami na świecie, a miejscowością Big Pine. A tak konkretniej to znajdujemy się na terenie niegdyś istniejącego tutaj miasta Zurich. Nazwa stąd, że po prostu lokalnym ta okolica przypominała Szwajcarię. I tutaj dokładnie w tym momencie znajdowała się stacja kolejowa, po której zostało coś takiego. Istniała ona tutaj jako jedna z pierwszych w okolicy i została zlikwidowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, kiedy zaczęły się zamykać okoliczne kopalnie. My wsiadamy w naszą furkę i jedziemy dosłownie pięć minut stąd do tego białego punktu, który może widzicie. Znaczy chyba widzicie.
Bo zaraz wskoczysz na mnie, ja nie wiem, co mam mówić. Dzień dobry, już się witałem chyba, nie? Testujemy diamenta.
Dwa odcinki temu, jeśli nie widzieliście, to znaleźliśmy diament. Tak randomowo, na ziemi po prostu. Zamigotał, schyliłam się, diament. I pytałam się was, czy znacie jakieś techniki, żeby rozpoznać, czy diament to faktycznie diament. I będziemy sprawdzać.
Dostaliśmy sporo komentarzy i będziemy pocierać o czoło i przyklejać do szkła.
I ja jeszcze znalazłam jedną technikę, od której zaczniemy. Woda.
Okay.
Pierwsza rzecz, jaką ja wyczytałam, to to, żeby po prostu wrzucić diament do wody. I jeśli to jest prawdziwy diament, to powinien szybciutko opaść na dno, a inne jakieś cyrkonie czy plastiki powinny po prostu się unosić na górze albo trochę tam trzy sekundy zostać na powierzchni.
Mhm. Musicie nam uwierzyć na słowo, że tam jest diament, bo ten diament jest tak malutki, że właśnie to jest troszkę problemem sprawdzanie, yy, czy to jest faktycznie diament.
Widzicie? Jest. Dobra, lecimy.
Uuu, diament.
To było...
Instant.
To była rakieta. Widziałeś to? To było po prostu boom.
Od razu poszło na dno.
Prawie jakby wody nie było.
Dobra, jeden zero dla diamenta.
Dobra, jak to teraz zrobimy?
A gdzie on jest?
Na dnie. To on jest jak złoto, on zostanie po prostu. Wody z kranu oczywiście nie marnujemy, tylko wraca do naszego filtra.
Zgubiliśmy diament w słoiku.
Ty, ale jego tu nie ma.
A Tomek ma amulet. Mamy go.
No dobra, trzeba do szkła przykleić go.
Musimy to zrobić tak, że jak on spadnie, ale chodzi o to, żeby właśnie on nie spadł i się nie odbił gdzieś i nie poleciał.
Nie, nie, no to na stół lepiej. Nie no, ale to myślicie, ja nie będę tego w powietrzu robił, tylko...
No nie, połóż szklankę na to.
W teorii z pocieraniem o czoło chodzi o to, że po prostu natłuścimy troszkę ten diament i ma się przykleić do szkła. No, zaraz zobaczymy.
A to już mi dziwnie.
Dobra, pocieram, tylko żebym go nie zgubił. Ty, to boli. To jest takie ostre.
Bo to diament twardy.
No. No nie, bo on jest po prostu taki mały i on jest... Y...
On się bardziej wbija w twój palec niż...
Tak. Ten test nie działa. Y, diament jest y, po pierwsze za mały, po drugie jest pocięty, tak ma sto milionów różnych powierzchni i jest, te powierzchnie są po prostu za małe, żeby on się chciał przykleić, więc nie wiem, czy jeden jeden?
No powiedzmy.
Powiedzmy, że jeden jeden. Co nam zostało?
Papier syrny.
Rysowanie. Na poczet eksperymentu będziemy rysować szklankę.
Oby się porysowała. Ech.
Coś, coś się rysuje.
A on się zategował?
No z moich oględzin wygląda, że, że się czubek starł.
No to jak się czubek starł, to chyba oznacza jedno.
A szkło się nie porysowało.
Robimy test ostateczny, czyli będziemy próbować <laughs> rozwalić ten diament młotkiem. Co obstawiasz? Diament czy nie diament?
I kurde, mam obawy, że to nie jest diament po tym właśnie teście ze szklanką.
Three, two, one. Oh no! <laughs> Ale to jest jakieś... To była cyrkonia prawdopodobnie.
No ale gówno warte, nie? <laughs>
<laughs> Teraz to już tak.
Także już wiemy, jak sprawdzać diamenty, także jakby mielibyście jakieś diamenty, które nie wiecie, czy są diamentami, możecie nam podesłać, chętnie y, sprawdzimy młotkiem.
Mogliśmy żyć w niewiedzy i takiej naiwności, że to diament. No i w sumie to chcieliśmy poruszyć jeszcze jeden temat z komentarzy, bo ostatnio dosyć sporo, chyba dosyć sporo narzekaliśmy na internet albo jego brak i proponowaliście nam bardzo często, żebyśmy się zagłębili w temat Starlinka.
My Starlinka mamy z tyłu głowy już od bardzo dawna, bo masę ludzi, których spotykam na swojej drodze, którzy podróżują i żyją tak jak my, też używają Starlinka i zazwyczaj polecają. Tylko nam się wydaje, że Starlink jest trochę drogi, bo kosztuje sześćset dolarów za sprzęt, czy, znaczy za antenę i za ten router, router.
A i sto pięćdziesiąt dolarów miesięcznie tutaj w Stanach to jest ta wersja właśnie dla kamperów, dla ludzi, którzy się przemieszczają. A my w tym momencie płacimy dość sporo za internet w telefonie, sto sześćdziesiąt chyba pięć czy sto sześćdziesiąt dziewięć dolarów i mamy sześćdziesiąt giga hotspotu na obu telefonach, czyli w sumie sto dwadzieścia giga. I co najciekawsze, to się wczoraj dowiedziałem, możemy używać naszego numeru telefonu wszędzie na świecie za darmo, możemy dzwonić i pisać es em esy i mamy dziesięć giga wliczone, y, internetu w to, więc to jest całkiem dobry deal. Więc dodatkowo płacenie stu pięćdziesięciu dolarów za Starlinka, którego na pewno nie będziemy potrzebować codziennie, bo dość rzadko nam się zdarza, że nie mamy właśnie dobrego zasięgu. Tutaj, w tej okolicy, y, jest dość słabo z zasięgiem. Wydaje mi się po prostu, że jest to dla nas w tym momencie nieopłacalne. Jak już wyjedziemy z tych międzygór, to zasięg powinien być w miarę dobry i nie powinno być już problemów. Na tej miejscówce, którą przed chwilą wam Anita pokazywała, jesteśmy chyba z cztery dni i jest to zaraz koło miejsca, które chcemy zobaczyć. To znaczy widzimy je stąd, tylko musimy podjechać bliżej. Tu jest authorized personnel.
Jesteśmy na miejscu. Jesteśmy pod miejscem, które nazywa się ovro w skrócie, a nie w skrócie Owens Valley Radio Observatory. I jest to obserwatorium radioastronomiczne, które zostało założone w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Jest to jedno z największych obserwatoriów radiowych na świecie prowadzonych przez uniwersytety. Znajduje się tutaj sześć anten o średnicy dziesięć metrów, jedna, nie, dwie anteny o średnicy dwudziestu siedmiu i pół metra oraz jedna największa, do której niestety nie będziemy mogli dojechać, o średnicy czterdziestu metrów. Jak jechaliśmy główną drogą trzysta dziewięćdziesiąt pięć, to było delikatnie widać te anteny, ale dopiero jak się podjechało tutaj pod nie same, to robi to naprawdę niesamowite wrażenie. Są one ogromne. Jesteśmy tutaj dosłownie od pięciu minut i jedna, ta dwudziestosiedmiu i pół metrowa, pod którą się znajdujemy, co mam wrażenie minutę się przemieszcza. Co chwilę zmienia swoje ustawienie. ovro wykorzystuje swoje teleskopy oraz inne instrumenty do poprawy lokalizacji źródeł radiowych na niebie, do badania obłoków wodoru w Drodze Mlecznej, bada powstawanie galaktyk, powstawanie aktywnych jąder galaktycznych, szybkich rozbłysków radiowych i innych zjawisk astronomicznych. Widzieliście, że czytam, czy nie? <laughs> Nie jestem w stanie tego zapamiętać, przepraszam.
I badają właśnie w tej chwili, bo antena się cały czas obraca. Te badania są prowadzone przez doktorantów i profesorów z przeróżnych uczelni i tak na przykład ta antena jest częścią całego systemu anten teleskopu Very Long Baseline Array i jest ona sterowana z Socorro w Nowym Meksyku. I z tych dwóch anten wydaje się, że tylko ta jest używana, bo jak od trzech dni tutaj stoimy, to tą widzimy, że non-stop zmienia pozycję. Zresztą zmienia ją w tym momencie. A tamta druga jest cały czas skierowana w jednym kierunku.
Ta największa?
Nie, ta druga dwudziestopięciometrowa, bo jest jeszcze większa, Tamta, chociaż stąd się nie wydaje większa, tamta ma czterdzieści metrów średnicy i tamta dwa razy w tygodniu monitoruje blazary, czyli jądra galaktyczne, cokolwiek to znaczy. Dlatego prawdopodobnie się nie ruszyła od czterech dni.
Ogólnie mamy bardzo szczegółowo opisane, co robią te najmniejsze anteny, których jest sześć, te dziesięciometrowe, ale pozwólcie, że ja wam tylko w skrócie powiem, że one po prostu pozwalają badać szczegółowe procesy zachodzące podczas rozbłysków słonecznych. Te największe eksplozje w Układzie Słonecznym potrafią w ciągu zaledwie kilku sekund wyzwolić energię stu milionów bomb wodorowych. I takie eksplozje mogą mieć ogromny wpływ na Ziemię na wiele sposobów, w tym przerwy w dostawach energii, komunikacji oraz w systemach nawigacji.
I to tutaj jest monitorowane.
Strasznie ciężkie informacje <laughs> do zapamiętania.
Byłem się przejść, żeby nagrać z bliska, jak się obraca ta antena i oczywiście zostałem zaatakowany.
Czy was to jeszcze dziwi? Bo mnie w ogóle.
Ale to nie kaktus. O, i znalazłem starożytne wieczko od puszki po tabace.
Ale kolce.
Copenhagen Snuffs.
Dzień dobry. Przejechaliśmy jakąś niecałą godzinę drogi. Dojechaliśmy do miejscowości, która się nazywa Lone Pine i stwierdziliśmy, że jesteśmy bardzo leniwi dzisiaj, a jednocześnie jesteśmy głodni, więc idziemy coś zjeść. Znaleźliśmy jakąś fajną knajpkę i coś, coś zjemy. Tomek ma ochotę na rapa. Ja nie wiem, na co mam ochotę. Wiem, że jestem głodna. Jak ci się podoba okolica?
No właśnie tak, nie, <laughs> nie chyba nie.
Zamieszkałbyś? Ładne widoki na pewno.
Bardzo ładne widoki. Wydaje się takie klimatyczne, aczkolwiek takie trochę starawe, nie?
Takie mało miasteczkowe.
Tak, i jak w każdym takim, prawie każdym małym miasteczku w Stanach na odludziu, to jest masa starych kamperów, bo tu mamy jeden, tam mamy jeden, tam mamy jeden. Także tutaj wszyscy mają kampery. Prawdopodobnie nie używają ich, bo wyglądają, jakby były bardzo zaniedbane.
I tak samo z samochodami.
Tak samo z samochodami.
Przyjechaliśmy do tej knajpki Alabama Hills Cafe Bakery Deli. Wiem, że mają jakieś obiadki, a tutaj jest taki fajny mural i myślę, że warto tutaj by zrobić jakieś zdjęcia. Ten mural przedstawia, co znajduje się w okolicy i my właśnie będziemy niedługo zwiedzać takie rzeczy w pobliskim parku.
Tak, właśnie, bo ta kafejka, bakery nazywa się Alabama Hills, a to od nazwy miejsca, do którego jedziemy następnie, to jest zaraz tutaj obok.
Zaraz. <laughs>
I no co, nie wiem, zobaczymy, co tam jest.
Co?
Na zewnątrz?
Myślisz, że na zewnątrz? Anita, A N I T A. Just two.
Just two? All right. If you guys wanted to wait outside, I can holler at you when the table opens up. It shouldn't be too long.
Okay. Okay, can we grab the menu?
Yeah, you can look at a menu, absolutely.
Awesome. Thank you.
Hi, how are you?
Restauracja jest pełna. Musimy czekać, a mieszka tutaj niecałe tysiąc pięćset osób. Także ciekawe, czy to turyści?
Ja myślę, że turyści, bo tutaj się dużo ludzi przewija przez to miejsce.
W każdym razie jesteśmy na zewnątrz, czekamy na miejsce i wzięliśmy sobie menu. Ja w sumie się cieszę, bo ja zawsze trzy lata się zastanawiam, co chcę, więc będę miała czas się zdecydować. Clint Eastwood Skillet. Pamiętacie, że kiedyś miałam zajawkę na czarną kawę? Dawno i nieprawda.
Ja dostałem kufel coli. Wziąłem sobie kolę, bo miałem jeść burgera, ale zmieniłem zdanie. W tej kafejce panuje taka, taka lokalna atmosfera, bo ludzie się przekrzykują z jednego końca sali do drugiego, coś do siebie mówią, śmieją się, także chyba się znają tutaj wszyscy.
Ekspresowo dostaliśmy jedzenie i będziemy się dzielić. Zamówiliśmy kanapeczkę, która się nazywa Roy Rogers i skillet, który się nazywa Clint Eastwood. Smacznego. Jak?
Bardzo dobre. Naprawdę bardzo dobre.
Ostatnio nam się udaje. Zjedliśmy. Czy mamy pozostałości po śniadaniu, znaczy po, po lunchu i dodatkowo jeszcze deser? Bardzo możliwe. <laughs> Gdzie my idziemy? Aha, bo zaniesiemy to, nie?
Że no zanieść.
Dobra. Ustaliliśmy plan na wasze najbliższe piętnaście minut prawdopodobnie, <laughs> także spoko. Postanowiliśmy, że zanim ruszymy dalej, to przejdziemy się tutaj po okolicy i w trakcie, gdy byliśmy na śniadaniu, dołączyły dwa kolejne kampery. Ten jest chyba z wypożyczalni, a ten ma takie wybałuszenie, wy, takie wypustki, żeby można było spać w poprzek.
<laughs> Wypustki.
My na szczęście nie mamy takich problemów, w miarę się mieścimy, ale pójdziemy sobie tą uliczką i wrócimy główną i zobaczymy, co się dzieje w tym miasteczku. Jeśli chodzi o podwórka amerykańskich domów, to niestety to nie jest jakiś rzadki widok, taki jak ten. Ludzie tutaj nie dbają o swoje podwórka tak jak w Polsce.
Tak, bardzo często się zdarza właśnie, jak przejeżdżam przez takie małe, małe miasteczka, że ludzie mają straszny syf na podwórkach.
<laughs> Składują po prostu wszystko na zewnątrz, co się da.
Widać, jaką mają ławkę.
To jest dom w ogóle z konteneru. I jakieś... O, to są chyba doniczki. I legenda głosi, że to jest motocykl.
Tak właśnie wygląda prawdziwa Ameryka, a przynajmniej taka, z jaką my się spotykamy najczęściej. Myślę, że to jest kolejne miejsce warte pokazania. Wiem, że to wygląda, jakby nikt tam nie mieszkał, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ktoś tam mieszka. Tam są dwa garbusy w ogóle, a tu jakaś przyczepka.
To, to taka klasyczna przyczepka, albo to jest tył pick-upa z dospawanym yy, tym do zapinania tylko, bo tak trochę też wygląda.
A jednak trzy garbusy.
I trójkołowiec.
Wygląda jak taka trochę wystawa.
Zobacz, zobacz jaką ma, jakie ma światła.
Chaos.
Tutaj tak po prostu przy ulicy ktoś sobie rąbie drzewo, żeby ogrzać pewnie dom swój. I tą właśnie starą przyczepką przywozi to drewno.
Myślisz, że to...
No tak wygląda, nie?
Dotarliśmy do głównej ulicy. Tak naprawdę wydaje się, jakby większość biznesów była pozamykana. Te, co są otwarte, to oczywiście restauracje. Tutaj ta na przykład na wzór Dzikiego Zachodu. Może znajdziemy jakiś otwarty sklep. Nie wiem, przejdziemy się.
Dobra, no to prze przejdziemy się. No.
Hoteli natomiast nie brakuje. Tam jest jeden znak. Tu jest hotel z tymi zielonymi napisami. I jak na razie zobaczyłam chyba trzy sportowe sklepy. Tu jest jeden, tam jest drugi. Oba zamknięte. O, tam jest trzeci. <laughs> Okej, znaleźliśmy jakiś otwarty biznes, taki typowo pod turystów. I my w sumie lubimy takie obczajać z naklejkami, z kamieniami, z biżuterią, kapelusze. To jest koszulka zdecydowanie dla mnie. Grumpy Old Bear.
Jak to w takich miejscach i w takich sklepach to jest wszystko i nic. Tutaj akurat bardzo dużo kamieni, kryształów, przede wszystkim kryształów. A tutaj jest taki ciekawy krokoid, o którym nigdy wcześniej nie słyszałem, z Australii, z Tasmanii.
Ale są różne, z Madagaskaru, z Meksyku, z Chin. A tutaj są takie. A tutaj jest książka o tym, że każdy potrzebuje mieć swój kamień. Jest tu trochę ludzi, ale to chyba tylko ze względu na Alabama Hills, czyli następne miejsce, do którego jedziemy. W samym mieście warto zjeść na pewno, bo widziałam kilka restauracji z super opiniami, ale jeśli chodzi o zakupy, to średnio.
Dopiero mówiliśmy, że nie potrzebujemy Starlinka, a od ponad godziny jeździmy po Alabama Hills i próbujemy znaleźć miejsce na nocleg z jakimkolwiek zasięgiem.
Kurde, nie wiem, czy nie zawadzimy tym bagażnikiem z tyłu, wiesz?
A może powinniśmy zostać tu, gdzie jesteśmy?
No ale to jesteśmy przed tym znakiem.
Ja myślę, że nikt nie będzie miał problemu. Trzymajcie mnie. Nie widzicie tej górki, ale Tomek chce tu wyjechać. Tutaj jest znak, że można kempować i tutaj jest miejsce kempingowe. I ja mówię Tomkowi, że powinniśmy zostać na dole, ale on chce podjechać tutaj mimo wszystko, także... Jezus. Jest duża szansa, że zahaczysz i to nie bagażnikiem, tylko w ogóle dołem, a jeszcze nie wyjechałeś za bardzo.
Tak, no już nie ma szans. No nic, tu staniemy. Zacofie.
Można się tak było żony posłuchać od początku.
No ale wiesz, ja lubię zaryzykować.
Przeszliśmy się kawałek od autobusu, który jest tam. Tu w ogóle płynie taki malutki strumyk. I <laughs> okazało się, że tutaj jest miejscówka wielka, płaska, bez, bez żadnych podjazdów, także przeniesiemy się.
Tak, dużo lepsza, dużo, dużo bardziej równa. My ogólnie, nie wiem, godzinę, półtorej godziny jechaliśmy po szutrowej drodze, szukając miejsca właśnie do spania. Zgadnijcie dlaczego. Bo nie mamy Starlinka.
Ja... A, że nie. Tomek właśnie zamknął drzwi tam i ja pociągnęłam... <gasps> Zablokował na górze, żeby przejść... Co teraz? Co teraz?
Dalej nie schowałem tego klucza.
Ja... Żart?
Nie, poważnie.
Ale te drzwi, one się tak...
Nie, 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 one się nie otworzą.
Tył zamknięty, bok zamknięty.
<laughs> Kurwa.
Wiecie, jak pizda.
Ja pierdzielę, wiedziałem, że to się w końcu stanie. W środku pustkowia i niczego.
Nie, dobra, pomyślmy, pomyślmy. Pomyślmy. Dobrze, że mam kamerę przynajmniej, content.
No to teraz...
Nie, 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 poczekaj, zaraz coś...
Kurde, miałem sto razy już schować ten klucz zapasowy i co?
Ja jestem inżynierem, poczekaj.
I nie schowałem.
Tego nie otworzymy sznurówką, bo to jest płaskie.
No nie otworzyłem.
Czy jakieś okno jest otwarte? Na bank nie jest otwarte.
Ale to nic...
Zimno jest.
On nic tam nie da.
Ja pitole. No. Właśnie szłam do autobusu, bo było tak zimno. To jest otwarte. Ale co nam to daje? Miś? Ej, otwarty jest y, garaż. Ale co nam to da? Narzędzia mamy w razie czego.
Poczekaj, może... Może ty byś wlazła tamtędy. Ale nie, nie przejdziesz bez zbiornik. Dobra, tutaj są... Popatrz, tu się odkleja.
Czekaj. Masz szczęście, że mam kamerę. Ej, ale bez kitu. I w momencie, jak ty zamykałeś tamte drzwi, to ja to pociągnęłam i moja adrenalina od razu spojrzała na guziczek wsadzony.
A ja mam, a ja mam taki odruch, żeby ten przycisk zamykać, jak wysiadam. No i właśnie. Dobra, nie ma ten. Tu mamy wstawioną pleksi, bo już kiedyś musiałem wybić szybę, żeby właśnie się dostać do autobusu, jak sobie zatrzasnąłem drzwi. E, więc jest pleksi. I tutaj to pleksi zaczyna odłazić. My musimy otworzyć. Tutaj mamy takie zapięcie.
No.
I to zapięcie. Trzeba to odgiąć, włożyć rękę i to będzie szybsze niż myślisz.
Tak? No to dawaj. Oh shoot.
Tu się żaluzja jeszcze zasłoni.
Z- żaluzja się otworzyła? Ale no to... <laughs>
Trzeba będzie przykleić znowu.
Ale to dobrze, że to dobrze, że tego nie, że nie wstawiliśmy tutaj szkła jeszcze. Jeszcze.
Teraz to już chyba zostanie. Ja w ogóle chyba zrobię tu y, okienko takie.
O, skubany.
No dobra.
Jezus, to nie było miłe.
Trzeba to przykleić znowu.
Tutaj mamy takie, wiecie, zahapluczenie. Wow, ale tu ciepło. Widzieliście tam te drzwiczki z boku, prawda? Tomek zasugerował w pierwszej sekundzie, żebym weszła nimi i tutaj jakoś przeszła pod łóżkiem, rozumiecie? Czekajcie. Wiecie, o co chodzi? Tam pod spodem jest kratka i...
Ale to by się nie zmieściła tam. Nie, bo tu jest ta szafka, zbiorniki. We're good.
Jaką chcesz herbatę? Kaktusowa, głębia oceanu. Longzhu, a może jaśminek? Mhm.
Może być.
Myślę, że tą sytuację, że się dostaliśmy do autobusu w trzy minuty, trzeba uczcić. A mamy to czym uczcić. Będąc na tym lunchu kupiliśmy sobie również deser, który nie wiem, czy to widzicie, ale jest ogromny. To jest jak moja ręka. Kosztowało to siedem pięćdziesiąt, wygląda wybitnie. I mam nadzieję, że ludzie tego nie traktują jako jeden kawałek, bo to jest pięć kawałków. To jest tak zwany kobler brzoskwiniowo-jeżynowy.
Właśnie.
O, jest gotowy.
O taki kawałek? Czy to na pół?
Nie, no to jest, to jest pół kawałka.
Całe dla mnie? Nawet nie wiesz, jak mnie to cieszy. A herbatka? Thank you.
Gorąca.
Bardzo.
Cheers.
Wiem, że nie położyłem tego.
Taka babka, tylko bardziej wilgotna, słodka. Mm. Nie do końca mój klimat, ale świeża. Pokaż, jak zamiatasz. Chcesz mieć problem?
Już mam problem. <laughs> Ochajtałem się. Mm, chyba zwykłą do tego.
Obojętnie. Taką jak ty. Co jaką zrobisz? A jaką proponujesz? Obawiam się, że... Ła! Moje włosy. Z między gór.
No, jesteśmy między jednymi a drugimi górami, nie? Yy, teoria z pocieraniem oczu... W, w teorii z pocze... W teorii z po... Łączyć tu. Nie, pokazać. Oh my god, Michał.
O! Jaki to był techniczny. O!
Pod tym samym filmem było też...
Nie, nie, musimy zmienić kadr.
Okej.
Już to mówiłam.
O, już to <laughs> mówiłaś. No to ja to mówię jeszcze raz, bo to trzeba podkreślić. <laughs>